Witam Państwa dwudziestego drugiego sierpnia. Nie mieliśmy od dawna żadnych informacji, jakie ma plany polityczne pan Marek Jakubiak, a dzisiaj pojawiła się informacja, że będzie startował z listy bezpartyjnych samorządowców z okręgu krakowskiego. Bezpartyjni samorządowcy to ta grupa, która jako pierwsza została wykorzystana i wykiwana przez Pawła Kukiza i z ich poparciem rozpoczął swój rajd do polityki. Bezpartyjni to taka grupa dość eklektyczna, tacy ludzie zawiedzeni swoją dotychczasową działalnością w Platformie Obywatelskiej, a nawet w S L D. Ostatnio część z nich współpracowała z panem Gwiazdowskim w projekcie Polska Fair Play. Obawiam się, że na tym działalność polityczna pana Marka Jakubiaka się skończy, ponieważ jest to projekt polityczny Bezpartyjni Samorządowcy dość mało klarowny ideowo i tak naprawdę szeroka taka publiczność, która pójdzie decydować w wyborach o losach Polski, niespecjalnie wie, jaki katalog wartości bezpartyjni samorządowcy wyznają. Zwłaszcza że jest to środowisko, które było raczej związane z, z rejonem Dolnego Śląska, a raczej nie w całej Polsce jest słabo rozpoznawalne. No widzimy, że skoro tak się stanie, co podkreślam, bardzo mnie zmartwi, że akurat pan Marek Jakubiak no, pewnie swoją działalność polityczną, przynajmniej w tym momencie, przynajmniej zawiesi, jeśli nie zakończy. Jest to efekt tej właśnie destrukcyjnej działalności Pawła Kukiza, o której cały czas mówię. Jest to taka działalność, która spowodowała, że parę osób dość takich wartościowych politycznie na chwilę wypłynęło, no ale wskutek celowych działań według mnie Pawła Kukiza zostali zneutralizowani. Ofiarą tego procederu jest także pan Marek Jakubiak. Ale także ta akcja destrukcyjnej działalności Kukiza na tak zwanej prawicy antysystemowej już przynosi efekty. To są kolejne ofiary i nie tylko takie personalne jak pan Jakubiak, ale całe organizacje zostały zatopione. I tak w ogóle pytam, czy coś takiego jak Ruch Narodowy jeszcze istnieje, bo jak widzę, że jakaś powstała Konfederacja i to też mocno jest okrojona w stosunku do wiosennego kształtu, to odnoszę wrażenie, że Ruch Narodowy też został już w zasadzie rozwiązany. Sprawy takiego kalibru nieco większego. Otóż premier Morawiecki udzielił wywiadu dla niemieckiej prasy i tam apeluje do rządu niemieckiego o zwiększenie nakładów na obronność. Nawet teraz Niemcy wydają blisko pięćdziesiąt miliardów dolarów rocznie, a jest to tylko jedna trzecia a, procent ich P K B. Ten docelowe dwa procent to by w ogóle spowodowało, że kwota by była zawrotna. I mówię, w tym momencie, gdy wydają tylko nieco ponad połowę tego, co powinni, to i tak wydają pięć razy więcej niż Polska. I pytam, czy w interesie Polski jest to, by Niemcy miały podniesiony potencjał wojskowy. O ile wiem, to od czasu bitwy pod Legnicą w trzynastym wieku nigdy nie udzieliły Polsce pomocy militarnej, wręcz przeciwnie. Czy ktokolwiek wierzy, że Niemcy zechciałyby bronić Polski na przykład przed Rosją? Rozumiem rolę premiera, ale kurtuazja nie może przechodzić w samobójczą głupotę. A tak w ogóle, czy ktokolwiek zagraża Niemcom, żeby w ogóle potrzebowali armii? Technikalia. Przepraszam Państwa za ten techniczny, yy, tą wpadkę. Nie wiem, czy było mnie słychać, czy nie. Było, tak? No, czy mamy dobry mikrofon. Będę więc kontynuował już tym razem z mikrofonem przypiętym tam, gdzie trzeba. No widzicie, jak kobieta nie dopatrzy, to zaraz są kłopoty. Wracam do tematu. Yy, no, pytam, czy ktokolwiek Niemcom w ogóle zagraża, żeby potrzebowali armii? Francja raczej na zawsze porzuciła militarystyczne ambicje, a jakby co, polscy <laughs> żołnierze tradycyjnie chętnie oddadzą za życie za Berlin, ot taka nasza choroba narodowa. Niemcom wystarczy potencjał gospodarczy, by trzymać nas za pysk i apelować nie ma o co. Także bym prosił, żeby pan premier nie przesadzał swoją kurtuazją, nie namawiał Niemców do zwiększenia wydatków na armię, biorąc pod uwagę, że i tak wydają pięć razy tyle, co my, a dobrze uzbrojone Niemcy potrzebne są Polsce jak zającowi dzwonek na polowaniu. Kolejny dzień afery tak zwanej trollowej. Dotąd Onet i Gazeta Wyborcza nie pokazały żadnej farmy trolli, o której mówili, a jedynym źródłem informacji jest szurnięta baba. Tak w ogóle cała sprawa pokazuje, że tak zwane środowisko sędziowskie to skłócone gniazdo os, intrygantów i zwykłych karierowiczów. Warto się zastanowić, czy jakiekolwiek zaangażowanie partyjniackie sędziego nie powinno go wykluczać z zawodu. Zresztą takie prawo już obowiązuje, może warto z niego korzystać. Podkreślam, jakiekolwiek zaangażowanie partyjniackie. Yy, niezależnie od tego, jakie kto ma sympatie polityczne, to widzimy, że sędziowie, zarówno ci tacy z wolnych sądów, jak i z szybkich sądów, yy, mówiąc krótko, próbują się jakoś tam ustawić politycznie. Jest to bardzo zły sygnał, mówiąc krótko, pokazuje słabość tego środowiska. To, że wczoraj znowu jakaś grupa sędziów tych z wolnych sądów znowu jakieś postulaty zgłosiła na ulicach, znowu jacyś niedobitki kodziarskie w kilkuosobowych grupkach posterczali pod sądami.
Pokazuje jasno, że reformy sądownictwa nie przyniosły żadnego efektu i myślę sobie, że tutaj trzeba jednak jakiś śmielszy plan opracować. Wejście sędziów do partyjniactwa powoduje, że mówiąc krótko, tracimy zaufanie do tych ludzi. Plusem jedynym, niewielkim tego jest to, że przynajmniej straciliśmy jakiekolwiek złudzenia, że oni są jacyś apolityczni. Nie są i nie będą. Zawsze będą sędziowie o takich poglądach i innych. Kwestia, jak spowodować, żeby ich poglądy, te, które mają prywatnie, nie były przerzucane na ich działalność zawodową. Nie mam pomysłu, może ktoś z Państwa na to wpadnie, więc śladem Donalda Trumpa, mojego ulubionego polityka w obecnych czasach, rzucam hasło. Kto wie, jak to zrobić, niech powie, a państwo powinno zapłacić temu, tej osobie, która pomysł znajdzie i będzie wiedziała, jak go wprowadzić w życie. Wyższa polityka, Europarlament. Eurodeputowana wiosny, pani Sylwia Spurek, uwija się jak w ukropie, by wprowadzić w życie swe chore wizje. Chce doprowadzić do zmian instytucjonalnych, by produkcja odzwierzęca była nieopłacalna. Chce tworzyć wegański świat. Spurek upiera się, że hodowla bydła odpowiada za osiemnaście procent światowej emisji gazów cieplarnianych. Ja powiem tak, hodowla hodowlą, ale sporo zwierząt żyje na wolności i też puszcza bąki. Zresztą większe spożycie przez ludzi roślin kapustnych i strączkowych zamiast mięsa bilans gazowy <laughs> wyrówna. Widać lewakom mało zaglądania normalnym ludziom do sypialni i prób demoralizacji ich potomstwa, to biorą się jeszcze za lodówkę. Jak widzę panią Spurek, mam wrażenie, że po prostu jest niedożywiona, co też czasem upośledza pracę mózgu. Ciekawe, co będzie, jak ta pani dowie się, że kilkadziesiąt razy na minutę wydycha sama osobiście dwutlenek węgla. A przypominam, że za komuny poniedziałek był dniem bezmięsnym, więc nic nowego tęczowi nie wymyślili niż czerwoni. Zmieniło się tylko opakowanie, papierek tęczowy zamiast czerwonego, a treść pozostała to ta sama. Idąc tym wątkiem, w Australii para trzydziestolatków, rodziców, którzy stosowali u swego dziecka dietę wegańską, otrzymała ta para wyrok osiemnastu miesięcy więzienia oraz trzysta godzin prac społecznych. Dzisiaj ich trzyletnia córka Po diecie wege, no, jakoś ten eksperyment przeżyła, ale gdy miała dziewiętnaście miesięcy, ważyła tyle, co niemowlak trzymiesięczny. Dziecko w trakcie tych już w nieco późniejszym okresie życia jadło wyłącznie płatki zbożowe, ziemniaki, ryż i chleb. I w momencie, gdy przyszło co do czego, a nie miało w wieku dziewiętnastu miesięcy w ogóle zębów, a przypomnę, że pierwsze zęby pojawiają się normalnie odżywianego dziecka w mniej więcej w szóstym miesiącu życia. Dziecko trafiło do szpitala, było też opóźnione psychicznie. Rodzice wezwali pogotowie, gdy dostało drgawek. Opiekunka, która przejęła opiekę nad dzieckiem, stwierdziła, że dziecko nie umiało siedzieć, jeść, bawić się. No i mówiąc krótko, nie było w ogóle aktywne psychicznie. Mimo to rodzice nie winili za to wcale diety. Dodam, że matka nieszczęsnego dziecka też była weganką. Widać, do czego prowadzi ten dietetyczny, lewacki obłęd. Teraz na rynek krajowy wrócę. Profesorowie Hartman, Środa i Płatek mają konkurenta. To profesor Janusz Majcherek z Krakowa. W tekście zamieszczonym w Polityce pisze, cytuję: kiedy na świecie rodzi się zbyt dużo dzieci, w Polsce słychać ubolewania, że rodzi się ich zbyt mało. No, to zbyt dużo rodzi się w Afryce i Indiach. Majcherek rezonuje, a że to my mamy wrażenie, że to jest zbyt mało Polaków. Jest to według niego przejawem demograficznego szowinizmu. Profesor radzi porzucić nacjonalistyczne mrzonki i sprowadzić oczywiście imigrantów. Martwi się jednak, że ci imigranci są muzułmanami, bo ich kultura i obyczaje bywa rażąco sprzeczna z europejskimi standardami. No, czyli sugeruje, że to jakieś dzikusy, czy co? Dalej pisze, niechęć do zakwefionych kobiet, mizoginicznych mężczyzn, patriarchalnych i poligamicznych rodzin, zindoktrynowanych religijnie dzieci oraz antysemityzmu to nie tylko przypadłość nacjonalistów i katolickich fanatyków, lecz także postawa wielu liberałów, ciężko zmagających się z rodzimymi zacofaniem mentalnym, fundamentalizmem religijnym i autorytarnymi skłonnościami, aby godzić się na sprowadzenie jeszcze dodatkowych z zewnątrz. Czyli tu takie ma rozterki, rozumiem, pan Majcherek. I radzi, że miasta, miasta, no to wiemy o co tu kaman, powinny się otworzyć na imigrantów, a władze powinny to ułatwić, a nie podtrzymywać mrzonki o poprawie dzietności Polek.
Myślę, że problem w tym, że imigranci na pewno nie poślą swych dzieci na uniwersytet, na którym wykładają kretyni i za kilkanaście lat, najdalej kilkadziesiąt, sale wykładowe trzeba będzie zamieniać w sale modlitw i to nie chrześcijańskich. Tego Majcherek oczywiście nie dostrzega. Skoro żal kasy na pięćset plus, to pytam, ile trzeba kasy na urządzenie w Polsce rodziny z Afryki, która po prostu nie ma niczego. No, mądrale, może pan Majcherek i inni odpowiedzą mi na to pytanie. I też mam takie odwieczne pytanie, na które nie mogę doczekać się odpowiedzi. Ile w Polsce kosztuje kretyn zatrudniony w charakterze profesora? Skoro o profesorach mówimy, to pewien profesor bardzo przedsiębiorczy z Łodzi wycenił wartość dyplomu swojej uczelni na kwotę dwóch i pół tysiąca złotych. Podrobiony dokument opędzlował i teraz egzaminuje go prokurator. Grozi mu nawet do dziesięciu lat paki. Sąd postanowił odrzucić wniosek o areszt i w ten sposób być może nie dowiemy się, ilu studentów wyprodukował na lewo zmyślny profesor. Dwa i pół tysiąca, tyle pewnie kosztuje jakiś solidny kurs zawodowy i można mieć fach w ręku i tak sobie myślę, może to i dobrze, że sprzedał, a bo i słuchanie parę lat idioty może zryć psychę studenta i jeszcze zostanie wegetarianinem, weganinem albo i jeszcze do tego politykiem. No takie to newsy z dzisiaj. Przejdę więc do kalendarium. Polska w tysiąc sto pięćdziesiątym siódmym, wojna polsko-niemiecka, a propos zbrojeń, cesarz Fryderyk pierwszy Barbarossa przekroczył Odrę i wkroczył na ziemię polskie na czele armii wspomaganej przez Czechów i Morawian. Powodem wyprawy była interwencja na rzecz wygnanego księcia Władysława drugiego, zwanego zresztą Wygnańcem. A Barbarossa zorganizował trzecią krucjatę, której celem było odzyskanie Jerozolimy. Utonął jednak w rzece Salew w Turcji. Taka wersja błędna mówi, że utonął w Nilu. I to nie było w Nilu, w Turcji. W tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym powstanie Chmielnickiego zakończyło się nieudane oblężenie Zbaraża przez wojska kozacko-tatarskie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym wojna polsko-rosyjska, a nie polsko-bolszewicka. Zwycięstwo wojsk polskich w bitwie białostockiej. Mój dziadek brał udział w wyzwoleniu Białegostoku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, dwudziesty drugi dzień Powstania Warszawskiego, utrata przez Polaków arsenału przy Placu Bankowym. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym założono Polskie Stronnictwo Ludowe. W osiemdziesiątym ósmym strajki w Polsce. Rozpoczął się strajk w Stoczni Gdańskiej i Stoczni Północnej. Powołano Międzyzakładowy Komitet Strajkowy. Świat. W tysiąc sześćset czterdziestym drugim wybuchła angielska wojna domowa między zwolennikami króla a parlamentu. Chwilowo zniesiono w Anglii monarchię. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym miał miejsce pierwszy atak z powietrza w historii. Wojska austriackie za pomocą balonów bombardowały Wenecję podczas podczas walk o niepodległość Wenecji. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym podpisano konwencję w sprawie polepszenia losu rannych żołnierzy podczas konfliktów zbrojnych. Powstał Czerwony Krzyż. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim B B C rozpoczęła eksperymentalną emisję programu telewizyjnego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim Brazylia wypowiedziała wojnę Niemcom i Włochom. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim zamach stanu w Chile. Koalicja Chrześcijańskich Demokratów i Partii Narodowej w parlamencie wydała skierowaną do sił zbrojnych deklarację upadku demokracji w Chile, apelując o interwencję mającą na celu jak najszybsze zakończenie licznych naruszeń konstytucji i zmuszenie rządu socjalisty Salvadora Allende do przestrzegania prawa. No, rządy socjalisty Allende, zastrzelonego zresztą przez żołnierzy regularnej armii, to była taka no, bolszewicka rewolta. Sam Allende był nie dość, że deklarowanym lewakiem, to jeszcze masonem, wprowadzał, mówiąc krótko, sowiecki burdel. No, generał Pinochet uratował kraj od kompletnego skomunizowania. I widać, to nie była jego inicjatywa, ale dużej części demokratycznie wybranych parlamentarzystów. Urodzili się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim Sylwester Chruszcz, architekt, polityk, poseł, eurodeputowany. Sylwester Chruszcz rozpoczynał swoją działalność polityczną jeszcze w czasach Solidarności Walczącej, potem był angaż-, zaangażowany w działalność Młodzieży Wszechpolskiej, Stronnictwie Narodowym, Lidze Polskich Rodzin, w projekcie Naprzód Polsko, w Libertas, w Polska jest Najważniejsza, w Ruchu Narodowym, w Kukiz piętnaście, Endecji, Wolnych i Solidarnych. Obecnie związał się z Prawem i Sprawiedliwością. Zmarli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym Eugeniusz Kwiatkowski, ekonomista, polityk, minister przemysłu i handlu, wicepremier, minister skarbu. Ech, opracował czteroletni plan inwestycyjny przewidujący rozbudowę infrastruktury przemysłowej w Polsce, przemysłu obronnego. To on był inicjatorem budowy Gdyni, Staropolskiego Okręgu Przemysłowego, przyczynił się do powstania Stalowej Woli, wniósł także wielki wkład w rozwój przemysłu chemicznego, zakładów azotowych w Chorzowie i Tarnowie. A w dwa tysiące siódmym zmarł aktor Jacek Chmielnik, znany na przykład z ról w King Size czy w obu częściach Wabanku. Zginął tragicznie, poraził go prąd w domku letniskowym niedaleko Lublina. Tyle.
Czy uważam, że nastąpi twardy Brexit trzydziestego pierwszego? No pewnie tak. Boris Johnson spotyka się z politykami. Wczoraj był w, w Niemczech. Spotkał się z kanclerz Merkel, upiera się przy swoim. Teraz w zasadzie jedynym problemem to jest kwestia swobodnego ruchu granicznego pomiędzy Irlandią niepodległą, a Irlandią tą północną. Jeżeli ta kwestia będzie załatwiona, to w zasadzie wszelkie inne nie są tak specjalnie, specjalnie nie, nie do załatwienia. No, Wielka Brytania i tak nie ma granicy lądowej z nikim oprócz Irlandia i, i, i te kwestie jak zostaną uregulowane, no to nie będzie problemu. A myślę, że będą uregulowane. Boris Johnson twardo się trzyma swojego i pani Merkel niczego, do niczego go specjalnie nie zmusiła. Panie Marianie, skoro pan nie planuje powrotu do polityki, czemu pan nie postara się o, ty- o tytuł naukowy? <laughs> Pan ma więcej wiedzy niż większość profesury, a wiadomo, że jest kryzys w środowiskach naukowych, które są nasączone marksistowskimi pachołkami. Powód jest prosty, ja nie byłem na studiach nigdy, niczego nie studiowałem. I myślę sobie, że Polakom kolejni pracownicy umysłowi nie są do niczego potrzebni. Myślę sobie, że nadprodukcja pracowników umysłowych, tej inteligencji pra- pracującej jest duża, a robić, mówiąc krótko, nie ma, nie ma komu, cytując klasyka. Ja zresztą mam swoje lata i muszę Państwu powiedzieć, że wolę zgłębiać te tematy, które mnie naprawdę interesują, a nie to, co mi ktoś każe yy, wchłaniać, a ma, nie mam do tego zamiłowania. Także bardzo dziękuję za komplementy. Ja powiem szczerze, na starość nie mam zamiaru zasiąść w szkolnej ławie, bo zasiadanie już w szkole średniej w czasach stanu wojennego, mówiąc krótko, utrudniało mi mój rozwój i <laughs> rozstałem się ze szkołą tak szybko, jak to było tylko możliwe. Dalej, Hartman obwinia krzyż na Giewoncie za tragedię w Zakopanem. Jak pan skomentuje te słowa? Proszę Państwa, no mamy właśnie przykład profesora Hartmana. A rozumiem, że według Hartmana, gdyby nie było krzyża, krzyża na Giewoncie, to by nie było burzy w Tatrach. No, genialny umysł. Myślę, że zasługuje na Nagrodę Nobla w tym temacie. Muszę powiedzieć panu Hartman, Hartmanowi, że zanim wymyślono krzyż w ogóle, a nie tylko na Giewoncie, to już były takie zjawiska atmosferyczne jak burze i nie jeden człowiek z tego powodu poniósł śmierć. To, że ta kreatura potrafi jeszcze w tak tragicznym momencie, gdy zginęli ludzie, uprawiać swoją lewacką, skretyniałą pseudoideologię, świadczy to o kompletnym upadku moralnym ludzi mających tytuły profesorskie i nawet gdy mi ktoś dopłacał i błagał na kolanach, nigdy bym nie chciał dołączyć do grona tych Podłych darmozjadów, wydrwi groszy. I mówię jasno, uniwersytety powinny być prywatne. Jeżeli to jest państwowe i takie paca, pacany się utrzymują na koszt podatnika, to mówiąc krótko, bycie kretynem umożliwia bycie wykładowcą, profesorem, nauczycielem. Takie są efekty. Panie Marianie, od dawna pana obserwuję i ubolewam, że niestety nie ma pan siły przebicia. W moim odczuciu uważam, że stanowi pan zagrożenie dla Układu Okrągłego Stołu i ich podopiecznych, stąd ta blokada. Może spotkałem się z hejtem, ale wali mnie to był swego czasu pewien marszałek, który wbrew wszystkim i na przekór idiotom robił swoje, nie bał się mówić, co myśli i tak z jego udziałem w dwudziestym roku mieliśmy cud, cud nad Wisłą. Osobiście w cuda nie wierzę, tylko w ludzi, ich zdolności przywódcze i wartości, którym hołdują. Broń Bóg, nie będę porównywał pana z marszałkiem. Bardzo dziękuję. Jednak widzę pewną zależność. Z podań archiwalnych porównanych, porównywanych z pańskimi wystąpieniami, żaden z was się w tańcu nie pięteges. Kibicuję panu i jestem pod wrażeniem pana wiedzy, umiejętności przywódczych. Gorąco panu kibicuję. Serdecznie dziękuję. Jednak proszę państwa, jestem e, zasmucony, rozczarowany i zniechęcony, ponieważ projekt, któremu się poświęciłem, czyli budowa ruchu narodowego, okazał się szajsem. Młodzi ludzie okazali się durniami bezideowymi, którym wystarczy pomachać się perspektywą bycia posłami, a człowieka zostawią w najtrudniejszych chwilach. I powiem szczerze, a moja osobisty, mój osobisty zawód tym pokoleniem już urodzonym po okrągłym stole, a zaangażowanym w ideę, w te różne partie, projekty prawicowe, to jest rozczarowanie mojego życia. Powiem szczerze, jest mi bardzo smutno z tego powodu, to ich pójście do Kukiza, osamotnienie mnie jeszcze w czasie kampanii, opuszczenie mnie w czasie kampanii prezydenckiej, już pomaganie Kukizowi, już pomaganie Braunowi, a ja dociągnąłem to do, do, po prostu do końca, żeby się zobowiązałem to tak, ale już muszę powiedzieć, w połowie kampanii wyborczej miałem dosyć szczerze tego wszystkiego i to, że jak już tylko Kukiz ich wziął na listy wyborcze, to nawet żaden z tych pacanów nie wysłał mi es em esem życzeń świątecznych starszemu koledze, kandydatowi na prezydenta. Świadczy o tym, że są zwykłe smrody, a nie żadni narodowcy i prawicowcy. Także Kukiz ich załatwił jak małe dzieci. Teraz siedzą i płaczą pod płotem. Także yy, marszałek Piłsudski miał ten, to szczęście, że żył w czasach, gdy jeszcze ludzie byli ideowi i nie zdradzali przyjaciół. Jak już razem ćwiczyli strzelanie, to potem razem poszli na wojnę, potem obronili Polski i zbudowali to państwo. Dzisiaj mamy szczeniaków, którzy wolą się produkować w internecie i wystarczy im przedstawić nowy projekt polityczny, jakaś endecja, śmecja, to zostawią człowieka w opałach. Ja się włóczę po sądach dalej, sądząc z rozmaitymi gawłami i lewakami, a oni sobie układają listy wyborcze. No, tacy to i Polacy. Wolałbym jednak, żeby nie nadużywali pojęcia prawdziwi Polacy i zobaczcie Państwo, Co też mnie martwi. Już nie ma tylu ludzi w koszulkach patriotycznych na ulicach, co było parę lat temu. Dlaczego? Pokapowali się, że jednak ta idea została skomercjalizowana, paru chłystków na chwilę zostało posłami. Jak traktują ludzi, to widzą Państwo. Przestrzegałem przed Kukizem. Mówiłem, że to jest człowiek wystawiony przez służby, rozprowadzi to wszystko po kątach. To mnie usunęli z ruchu narodowego, z funkcji wiceprezesa. Musiałem, że tak powiem, już pójść do cywila na tym etapie. Potem mieli do mnie zarzuty, że się związałem z taką czy z inną redakcją. No, ja przynajmniej uprawiałem działalność publicystyczną, yy, mówiąc krótko, na zasadach wolnorynkowych. A oni sprzedali ideę ruchu narodowego piosenkarzowi, a teraz to już nawet o nich nie ma słychu ani widu. Jest mi smutno. To są ludzie, którzy na pewno by nie poszli żadnego powstania warszawskiego i jakiekolwiek powoływanie się przez tych chłystków na żołnierzy wyklętych jest strasznym nadużyciem. Tyle w temacie. Czy mamy coś jeszcze? To wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Spotykamy się jutro o godzinie dwudziestej pierwszej. Wcześniej prosiłbym, żebyście sobie obejrzeli program pana Targalskiego w telewizji Republika o dwudziestej trzydzieści. A i tak wprowadzeni spędzicie ze mną chwilę. Znajdę dla was jakieś ciekawostki z kraju i ze świata. Oczywiście, kto może, niech mnie wspomaga symboliczną pięciozłotówką tygodniowo. Życzę wam spokojnej nocy. Czołem Wielkiej Polsce!